Uwaga, dziczki! Przypominam, że wszystkie szlachetne odmiany róż są okulizowane na bardzo mocnych, silnych podkładkach i te podkładki niestety będą próbowały nam wybijać. Większość nowoczesnych odmian ma bardzo błyszczące, charakterystyczne liście. Przy takich liściach bardzo łatwo jest rozróżnić dziką podkładkę. Zdecydowanie drobny liść, no i oczywiście jeśli dopuścimy do takiego momentu, kiedy zaczyna wypuszczać kwiat, to już zdecydowanie wtedy widzimy, że jest to dzika podkładka, nie róża szlachetna, która powinna zakwitnąć. W naszym przypadku odmiana Heavenly Pink. Odmiana wydaje się bardzo podobny liść, bardzo podobny pokrój i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że właściwa odmiana kwitnie nam na różowo. Natomiast dzika róża będzie miała zawsze ten kwiat bardzo pusty i zdecydowanie inny. Dlatego czasem, jeśli mamy różę, w której jesteśmy bardzo niepewni, nie potrafimy odróżnić odmiany szlachetnej od dziczka, możemy nawet chwilę zaczekać, kiedy taka dzika gałąź zaczyna nam kwitnąć. Wtedy już mamy stuprocentową pewność, że nie jest to róża szlachetna. Miejcie na oku również swoje róże pnące. One zdecydowanie z podkładki będą próbowały wybijać na całej jej wysokości. Wyłamujemy te wszystkie dziczki i miejmy baczenie, zwłaszcza bardzo blisko, a nawet czasem tuż przy koronie.